Dobry wieczór. Bardzo duże rozczarowanie i niezrozumiała w ogóle sytuacja, bo mecz, który mieliśmy pod kontrolą do przerwy, właściwie z samymi stałymi fragmentami można było ten mecz, tą przewagę powiększyć. Oczywiście przeciwnik też stworzył jedną sytuację, gdzie się zachował bardzo dobrze Gabriel, ale wynikało to z miękkości w pewnym momencie naszej linii defensywnej i tak się zaczęła też druga połowa. Kompletnie nie rozumiem sytuacji, w której nie wyszliśmy z szatni. 15 minut funkcjonowania zespołu. Mam tu ogromne pretensje. Jestem po prostu zbulwersowany tym, jak wyglądało to 15 minut. Oddać w 15 minut całą pracę, którą się zrobiło do tego momentu. Nieprawdopodobna ambiwalencja zawodników. Ja nie wiem, czy chłopaki chcieli już utrzymać te 1-0. Zupełnie inne były ustalenia, zupełnie inne były rzeczy, które chcieliśmy zagrać po przerwie. Zdawaliśmy sobie sprawę, że przeciwnik nie ma innego wyjścia i musi zagrać agresywnie i o tym wiedzieliśmy, ale chcieliśmy wykorzystać pewne rzeczy, które przygotowaliśmy, no ale nie wygra się w żadnej lidze, nie zafunkcjonuje się na żadnym poziomie, jak się będzie tak w taki sposób grało, jak my przez 15 pierwszych minut drugiej połowy. I potem co z tego, że goniliśmy, co z tego, że bardzo chcieliśmy dogonić rywala czy odrobić straty, jak wtedy właśnie nic nie idzie, jak wtedy właśnie wyciąga bramkarz nieprawdopodobnej sytuacji i wtedy powstaje ta trudność, ale trzeba być mądrym przed szkodą, nie po szkodzie. Nie wolno dopuścić do sytuacji, w której się siebie stawia w takim położeniu. Ja nie wiem, zawodnicy chcą, chłopaki chcą grać z nożem na gardle tutaj w tej lidze, chcą spróbować, jak to się funkcjonuje. To życzę im powodzenia. Przez tyle lat, które tu jesteśmy, nie byliśmy nigdy w takiej sytuacji. To są też mecze u siebie, to są mecze, w których sobie nie wolno pozwolić w żadnym meczu, a szczególnie właśnie takim, z bezpośrednim jakimś rywalem tej drugiej części tabeli, na taką dekoncentrację i taką ambiwalencję nieprawdopodobną. Ja rozumiem, można stracić bramkę na 1-1, ale trzeba się podnieść głowę i funkcjonować dalej. No. Dzisiaj ja rzadko wypowiadam się w ten sposób, ale dzisiaj po prostu winny nie można się wypowiedzieć. Naprawdę niektórzy muszą się obudzić. To nie jest zabawa dla małych dziewczynek.
Jestem ogromnie rozczarowany. Myślę, że jak większość kibiców i działaczy, bo ten mecz naprawdę w dużym stopniu wyglądał tak, jak chcieliśmy, żeby wyglądał, a potem ta postawa zniszczyła całą tą pracę nas wszystkich. Ale trudno. Taka jest piłka. Za tydzień mamy kolejny mecz i musimy wyciągnąć wnioski i postawić twardo pewne sprawy, bo nie możemy sobie na takie sytuacje jak dzisiaj pozwolić. Wpychamy się sami w takie problemy i z tych problemów musimy wyjść. Dziękuję bardzo.